Rynek w Nadarzynie jest urokliwym i funkcjonalnym miejscem. Miejscem, które żyje każdego dnia. Codziennie rynek odwiedzają setki mieszkańców, bo właśnie tu są liczne sklepy, punkty usługowe, punkty gastronomiczne, bank oraz instytucje kultury. Na rynku mieści się również dawny zajazd, który zaprojektował znany architekt Jakub Kubicki. W tym budynku w 1809 roku gościł książę Józef Poniatowski ze swoim sztabem. Obecnie mieści się w nim Nadarzyński Ośrodek Kultury, biblioteka oraz Straż Gminna. Centrum rynku stanowi park, który znajduje się pod opieką konserwatora zabytków. Drzewa oraz roślinność dodają temu miejscu uroku. Warto dodać, że w świadomości mieszkańców Nadarzyna park od zawsze stanowił miejsce spotkań. Nadarzyński Rynek jest miejscem, gdzie odbywają się uroczystości patriotyczne oraz kulturalne. To tu mieszkańcy spotykają się, by świętować obchody Święta Niepodległości, Dzień Unii Europejskiej, Narodowe Czytanie, Orszak Trzech Króli i wiele innych. Na terenie rynku znajdują się miejsca pamięci narodowej. To miejsce wyjątkowe, w którym czuć historię i patriotyzm. Nadarzyński Rynek tętni życiem każdego dnia za sprawą mieszkańców. Z nadarzyńskiego rynku można przejść na piękny pastewnik. Drogowskazem są murale wykonane przez lokalnego artystę plastyka. Zawsze warto zajrzeć na nadarzyński rynek.